Dla Krzysia podkręcimy jakiś problem. Także będzie dobry ubaw, mam nadzieję.
Pieniążki.
To czy ja patrzę, Krzysiu, to gruba sprawa.
Będzie gruba dla Moniki sprawa.
Zadzwoń do niej i opowiadam o tym.
Niech ona... A po co? Po co?
A jak o 6 rano do niej wejdą?
A dobrze! Bardzo dobrze! Położono glebkę. Obydwych. I tak tylko omrożę ciach, ciach i do Białostoku. Pakuj się, majorze. Już?
O, odbierz, Krzysiek.
O, pato. Halo? No? Halo?
Monika.
A kto dzwoni?
Monika.
A co chcesz? A co chcesz, Moniko?
Monika dzwoni.
Co? Co chcesz?
7 lat.
Co mówisz?
Daj mi Fiodora do telefonu na chwilę.
A Rodo nie ma.
Daj mi Fiodora na chwilkę do telefonu.
A nie ma Fiodora.
Jak nie ma Fiodora u ciebie? Dawaj go do telefonu.
Nie ma.
A chcesz Wojtusia do telefonu?
Chcę.
To dawaj Fiodora, kurwa, do telefonu.
A ci mówię szczerze, że nie ma Fiodora.
Kurwa, to ci dam Wojtka do telefonu.
Słuchaj, co mówisz?
No. To daj Fiodora do telefonu.
A nie ma Fiodora, inny człowiek jest.
No szybko, szybko, szybko. Szybko, raz, dwa. Raz, dwa, ciach.
Raz, dwa, ciach? A gdzie te raz, dwa, ciach?
Raz, dwa, ciach, dawaj Fiodorka, już.
A o co chodzi tobie, Moniczko?
No.
No.
Fiodorka, to coś to powiem, o co chodzi.
To powiedz dla mnie teraz.
Bo ja tam przyjeżdżam zaraz.
Zaraz przyjeżdżasz?
Tak.
To zapraszam.
No, będę u ciebie.
No. No.
Szykuj 7 stówek.
Co?
Szykuj 7 stówek.
Słuchaj, ja nie mam 7 stówek, bo mnie okradziono.
Te 7 stówek.
Bo mnie okradziono, a jak znajdziesz, to będzie policja. Wiesz o tym?
Ja nie wiem, czy to jest prawda, że ciebie okradziono, bo ja słyszałam, że to jest nieprawda.
A jest prawda.
No jak prawda? Protokół z policji, pokaż protokół przed kamerą.
A zajedziemy do policji na trójkę?
Ale ja nie idę z tobą, nie będę jeździć.
A słuchaj, człowieku, jeszcze jest zatrzymanie, wszystko teraz są. Wszystko troje. I mnie nie chcę z policją, kobietko, bo wiesz co, jutro leci do ABW pisemko, że będziesz na glebę ułożona. Za mieszkania swoje.
Szybko protokół przed kamerą.
Wiesz co?
Podobno to jest fikcja.
Nie fikcja, nie, nie, nie.
Szybko.
Co mówisz?
No dawaj szybko protokół pokaż.
Wiesz co, ty możesz mnie, jak przyjeżdża ci dam, weź, wiesz co. Bywaj sobie, Moniczko.
Dobra, to jak już będziesz targała z bandytami, to ja policję wezmę. Ja już zawiadałem policję, że przyjeżdżasz i chcesz mi mówić. Dobra, na razie. Na razie. Zaraz zadzwonię.
Do kogo?
Na policję.
O kurwa. 5000 widzów, dziękujemy. Krzysiek, a to wszystko fikcja jest, czy nie?
Nie.
To, co mówisz, to prawda?
Prawda. Ja nie mam tych rzeczy. Zobacz, mam zegarek?
Gdzie dzwonisz? Nie. A gdzie ty dzwonisz?
Na policję.
Po co?
Halo? Proszę pana, ja chciałbym, żeby radiowóz przyjechał natychmiast na Szkolną 17, bo jedna kobieta z Krakowa, Monika taka, chce, ja już byłem raz pobity i proszę pana, chce sprowadzić swoich ludzi do mnie i chce znowu pobić. Bardzo powiedziała, ja mam świadkę naocznie, że powiedziała, że wpada na mieszkanie i nie będzie łypa pobita. Przez telefon. Proszę pana, ja bardzo proszę, żeby radiowóz był. Bo ja już raz byłem pobity. Bardzo proszę, żeby podjechał.
Jak pan zauważy kogoś podejrzanego w okolicy, to od razu proszę dzwonić, ale policja to nie jest firma ochroniarska, nie będzie.
No proszę pana, bardzo proszę, ja bardzo proszę, żeby radiowóz przyjechał, bo jak nie, to ja na wojewódzką zadzwonię zaraz. No, dobra, dobra, ja dzwonię na wojewódzką. Dziękuję bardzo. Zaraz będzie alarm dla was. Zaraz będzie alarm, bo wojewódzka wie, że ja pobity zostałem. A jak nie, to do Warszawy zadzwonię. Do głównego, dyżurnego.
I co, Krzysiek?
Na pewno przyjadą.
Ale kto? Policja czy...
Policja.
No mi się wydaje, że Monika mówi fikcję. Słyszysz?
Co?
Mi się wydaje, że Monika mówi fikcję.
Że co?
Że ona żartowała.
Nie, ona nie żartowała, bo by cię pan pożyczyłem od niej pieniądze, ale...
O.
Halo?
No i co ty tam robisz?
Siedzę w domu. A co robię?
Czekaj, dam ci majorka twojego.
Zupę jem.
No ale chciałeś z majorem rozmawiać, nie?
Jak chcesz, to daj.
No daję.
No.
Tak, halo?
No, halo.
No, dzień dobry.
A dzień dobry. Raczej dobry wieczór.
Żeby przyjechał.
A do czego ja ci potrzebny jestem?
Do czego? Będziesz wiedzieć do czego.
A co ty mi straszysz?
Będziesz wiedzieć, bo i tak, i tak na glebę będziesz włożony. Razem z Moniczką. <coughs> Razem z Moniką będziesz włożony na glebę. Będziesz włożony przez inną policję. Tak położą ciebie, aż będzie miło tobie. Wiesz, pierdolony też jest ty. I będziesz od Moniki wypierdolony. Tak. Słuchaj, ale inna policja nie wie. Terrorystyczna. Terrorystyczna. Nie chcesz mnie z policją. Jest policja terrorystyczna. Tak. Tak. I będziesz łożony na glebę jak trzeba, wiesz. O ty pachniuchu! O ty pachniuchu ostatnio Meksykanin przyszedł, to mało nie potynkował. Powiedz dla swojej Moniczki. Powiedz, a ci z czego śmierdziało? Z ryjka śmierdziało nawet. Do widzenia, nie chcę gadać z tobą. Pocałują ciebie ludzie na ziemi.
Ale afera.
Jak pierdolą. Jak pierdykną. A terroryści kurwa zajmą się to. I Moniką. I przepraszam bardzo, bo muszę iść do toalety.
Po ciężkiemu?
Po lekkiemu i tak dalej.